Sformułuj problem badawczy przedstawionego doświadczenia. Żeby poradzić sobie szybko i sprawnie z tego typu pytaniem, warto jest najpierw określić sobie trzy składowe, które wchodzą w problem badawczy. Pierwsze to zmienna, dwa to kogo badasz, a trzy to co badasz. To co badasz oznacza oczywiście mechanizm, proces, intensywność danego procesu i warto określać sobie te trzy składowe. Czyli tak, jaka jest zmienna? Zmienną widzimy różne stężenia roztworów auksyn. Następnie, kogo badamy? Badamy epikotyle siewek grochu. Co badamy? Przyrost długości fragmentów tych epikotyli. Jak już masz trzy składowe, możesz z tego stworzyć problem badawczy, na przykład wpływ różnych stężeń auksyn w roztworach na przyrost długości fragmentów epikotyli siewek grochu. Albo czy przyrost długości fragmentów badanych epikotyli zależy od różnych stężeń auksyn w roztworach. Albo czy przyrost długości fragmentów epikotyli siewek grochu zależy od różnego stężenia auksyn w roztworach. Daj znać, czy w tym problemie badawczym mogłabym napisać nie o stężeniach, a o obecności auksyn, czyli czy odpowiedzią poprawną byłoby powiedzenie, czy obecność auksyn wpływa na przyrost długości fragmentów epikotyli siewek grochu. Czy za taką odpowiedź dostałabym punkt? Daj znać w komentarzu.